Cześć, cześć, cześć! Witam Was na naszym kanale No to gramy!
No to gramy!
A dzisiaj będziemy sobie znowu grać w Stumble Guys.
Wow, jak ty kręcisz, Monika, tym kucharzem!
No, super, tak właśnie dzisiaj jesteśmy takim, wiecie, takim super szefem kuchni.
Szefem kuchni, tak jest. Ciekawe, czy przyniesie nam szczęście, czy ugotuje nam zwycięstwo. Losowanko mapy. Ciekawe, czy jakąś ciekawą mapę wylosujemy tym razem, prawda, Monika?
No, dobra i...
I już się wydawało. Aha, czyli ta mapa z trampolinkami. Ona nie jest zbyt trudna, prawda, Monika?
Tak, ale ten koniec troszkę taki sprawia trudność, ale wiecie, da się jakoś przejść, spokojnie.
Da się radę, dobra, dobra, spokojnie. Odbijamy się trampolinkami. Jak nas dużo tutaj, widzieliście jak to...
No ej.
O nie, ktoś nas popchnął. Dobra, biegniemy, biegniemy, jeszcze szanse nie są tutaj stracone. Możemy odbijać się i przechodzić dalej. Z jednej trampoliny do drugiej trampoliny. Jesteśmy już tak z tyłu, z tyłu tej stawki całej.
Jesteśmy ostatni, kochani.
Jesteśmy jednymi z ostatnich.
Ej, co się stało?
Dobra, więc jest szansa, że przegramy w ogóle pierwszą rundę tym kucharzem. Nie, to jest niemożliwe.
Nie, tak. No, ej, patrzcie, on w ogóle...
Nie, no dzisiaj jest jakiś pech. On jakiś jest ociężały, on się najadł za dużo tych potraw, które pewnie przyrządził. Może na święta przyrządzał, albo na Sylwestra.
No ale w ogóle ostatnio, na przykład jak graliśmy, to też bardzo nam słabo szło.
No słabo nam jakoś szło, ale...
W pierwszej mapie.
No widzisz, w pierwszej rundzie nawet nie zdążyłaś, a mówiliśmy, że to jest taka prosta mapka. Panie kucharzu, no postaraj się bardziej.
No.
Najadłeś się pewnie w święta, bo dużo przyrządzałeś różnych rzeczy, bo może na Sylwestra byłeś wynajęty gdzieś na jakiś bal i najadłeś się różnych rzeczy i po prostu jesteś taki grubasek i nie chce ci się biegać.
Bardziej ładnie. O, właśnie. <laughs>
No weź się postaraj, poćwicz trochę. Musisz zdobyć dobrą formę i wygrać jakąś, chociaż jedną jakąś grę, no.
Właśnie. Tak, chociaż jedną.
Dobra, pierwszym razem się nie udało, odpadliśmy w pierwszej rundzie, teraz mamy mega trudną.
Od razu ta, z taką ilością osób.
Jeszcze chyba nie graliśmy z taką ilością osób.
Nigdy.
No tutaj będzie trudno, bo każdy będzie się przepychał, jeden drugiego będzie przepychał. Dobra, wchodzimy w te, no tak, i myślałem, że już odpadaniemy.
O nie. Ja też.
<laughs> No biegnij Monika, Monika.
A to jest w ogóle słabo, takiego on się...
Słaby jest? No. Dobra, Monika, próbuj tam wchodzić, gdzie jest jak najmniej ludzi, żeby się jak najmniej przepychać z innymi, bo ktoś po prostu może nas przepchnąć i wpadniemy w te liny, a te liny są, te barierki boczne to są lasery, które mogą nas spalić.
No. Tak, to są takie laserowe.
Dobra, wow, świetnie.
Jest. Dobrze.
Dobra, dobra, ale w sumie ludziom też dobrze się tutaj wiedzie.
No.
Ja wiem, kiedy dużo osób odpadnie, kiedy będą te takie wskoki na niższą i wyższą partię. Ale na razie jeszcze gramy.
Nie.
Dobra, przechodzimy. Świetnie. No tutaj idziemy tutaj tak, między te kolce ten...
Nie.
Wow, Monika, jak ty to przeskoczyłaś?
Jest! Właśnie nie wiem.
Może na kogoś po prostu wskoczyłaś?
Może przechodzimy.
Przechodzisz!
Jest.
Aha, czyli już sporo osób odpadło. Dobra, jedziemy do następnej rundy.
Monika, co się dzieje? Czemu tak długo tutaj czekamy w ogóle?
No właśnie nie wiem.
Już odpadły te osoby, które miały odpaść i w ogóle nie przechodzimy do następnej rundy. Jakieś problemy, tak?
No, już chyba tak.
Techniczne. No nie, no słuchajcie, no my już się tutaj czekamy chyba z, nie wiem, minutę dobrą, albo może i dwie i nic się nie dzieje.
No.
Dobra, musimy zresetować tą grę i gramy jeszcze raz.
No. Dobra, no to niestety musimy grać od nowa.
No niestety, musieliśmy zresetować całkiem grę.
<laughs> Co się stało?
Coś się stało, coś się zablokowało. Stanęliśmy w miejscu, a tak ładnie nam poszło w tej rundzie, gdzie przeskakiwaliśmy przez te klocki.
No.
Dobra, panie kucharzu, weź się pan teraz w garść i musimy zwyciężyć chociaż raz.
Ale cóż.
Coś nam pecha przynosi, że za pierwszym razem odpadliśmy <laughs> w pierwszej rundzie.
Jakie rymy?
Teraz znowu coś się stało, nie wiem, z internetem albo z łączeniem, nie wiem z czym, nieważne, ale mieliśmy problemy techniczne.
No.
Oby chociaż jakaś fajna, fajna, ciekawa mapa, jakaś taka nowa.
Właśnie. Wow.
O, jest, to jest taka mapa, tak, z tymi ślizgami wodnymi.
Jest! Dobra!
Wow, ona jest naprawdę megaśna.
No, ona jest z jednej strony trochę trudna. Mhm.
Jest trudna, ale jest i też megaśna. Dobra, uważaj tutaj, Monika, skacz dobrze albo przechodź pod spodem. Przeszłaś, wybrałaś styl tak zwany dolny. Dobra, i teraz zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy i mijamy przeszkody podczas tej przejażdżki.
No. Hop.
Ale tu się naprawdę mknie szybko, ale trzeba uważać, żeby nie wylecieć.
No. Okej, przeszkoda. Hop.
I przeszkoda, przeskakujemy.
Hop.
Wow, tamten jak poleciał.
Hop.
No dobra, niektórzy tutaj dobrze grają, ale niektórzy po prostu wylatują. Wow, przeskoczyłaś nad dziurą to, wow.
Wow, yeah.
Super, Monika, dobrze, dobrze ci idzie. Jesteś jedną z pierwszych, mi się wydaje, chociaż ktoś tam jest lepszy, ale to nic, dobra. Skaczemy, skaczemy i biegniemy.
Dobra. Jest!
Tutaj naprawdę się szybko mknie po tej wodzie i tu jeszcze szybciej.
Dobra.
I teraz trampolinka wybija nas przez dziurę i przechodzimy.
Jej. I udało się! Jako trzeci. O, jest!
Kosmiczna gra, ja uwielbiam to.
Ja też.
Monika, pewnego razu ci się tutaj udało wygrać na tej mapce.
Tak.
Dobra, biegnij, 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 wiesz, o co tu chodzi. Trzeba biec, dobiec jak najwcześniej do mety. Tutaj nie ma grawitacji, albo grawitacja jest bardzo słaba, dlatego takie skoki są. Wow, wywaliło cię w przestrzeń kosmiczną. Nie, nie, jeszcze żyjesz. Dobra, uważaj na te ruszające się jakieś tam urządzenia.
Miau. Oj.
No nie, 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 Monika, skoncentruj się, skoncentruj się, bo inni, zobacz, już daleko są, a tobie jeszcze troszeczkę brakuje, więc musisz lepiej grać.
No bo ja tak... A! To jest taka...
Monika, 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 uważaj na te kręcące się urządzenia, na te sondy, tak, przeskakuj, dobra, i tutaj na te pierścienie planet, proszę bardzo, z jednego na drugi przeskakujemy, szybko, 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 biegnij, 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 bo tam już przed nami jest kilka graczy, tak, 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 tak.
Hopa. Nie wiem, oby mi się udało. No jest.
Skacz, skacz tutaj z meteorytu na meteoryt, z planety na planetę.
No.
Naprawdę po tej kosmicznej mapce się super gra. Nie wiem, czy wygraliście. Jeżeli graliście, to oczywiście piszcie nam o tym w komentarzu.
Tak, dobra, i o to jest poprawne, bo my już kiedyś graliśmy i właśnie to...
No, dobra, tak jest.
Dobra, nie wiem, bo...
No, może się zmieniło, bo to też mogło się zmienić. Klikajcie na łapeczki w górę.
Nie, zmieniło się, nie.
Zmieniło się, więc finish jest tutaj na środku. Ale dobra, jeszcze chyba mamy szansę na przejście do następnej rundy.
Jest i czy jesteśmy...
Jest!
Tak.
Przechodzimy do rundy finałowej. Klikajcie nam łapeczki w górę, żeby udało się nam wygrać chociaż raz tym kucharzem.
Dobra, i tutaj już właśnie jest mapka, w której się wygrywa.
Monika. No właśnie, albo przegrywa.
<laughs>
No właśnie, trzeba jak najdłużej utrzymać się na najwyższym poziomie, nie spaść niżej, bo jak spadamy niżej, to tracimy szansę i jest coraz gorzej. A jeżeli jesteśmy na wysokim poziomie, no to inni mogą spaść.
Dobra, tu już chyba będę musiała.
I to już chyba jest koniec.
Dobra.
Dobra, przechodzimy niżej, a byle nie bardzo nisko.
Nie! Co wy?
No właśnie, właśnie.
Nie! O nie.
Monika, uważaj. Chodź tutaj, najlepiej chodzić po tych takich podwójnych, wtedy one tak szybciutko...
No gościu, co mi ten?
No, bo on widzisz też niszczy tobie trasę, więc on tak jakby...
O ty! A! Nie, ja idę pierwsza, ja idę pierwsza, ja idę pierwsza.
No dobrze, jak będziesz pierwsza, to masz większe szanse, bo wtedy niszczysz jemu przejście, ale już chyba przechodzimy zaraz do następnej. Zobaczymy, może się jeszcze uda przeskoczyć.
Nie, to...
Udało się, ale super, dobra, jeszcze nie jesteśmy na przegranej. Cały czas chodzimy po tym wysokim poziomie.
Ale... Nie!
No i koniec po nas. Nie wygraliśmy tej gry. Monika, emocje sięgają zenitu, prawda?
Kucharzu. Tak.
Ale niestety nie udało nam się przejść. Nie udało nam się wygrać tamtej rundy. W ogóle nam się dzisiaj nie udało jeszcze wygrać.
Mhm.
Ale trzymajcie kciuki, czyli dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, no to gramy, żeby nam się udało wygrać chociaż raz. Dobra, zaczynamy jeszcze jedną grę. Tutaj gra tak zwana butelkowa, tak? Jak to Agatka mówi.
Tak.
I przechodzimy po zielonych kwadracikach.
Dobra, ja odkrywam. A nie, dobra. Dobra, odkryję to.
Niektórzy już to odkryli, niektórzy nie odkryli, niektórzy się boją.
To. Nie, to. Nie. Dobra.
Spadłaś, więc teraz musisz uważać, żeby nie być ostatnim.
Dobra, ja chyba czekam, aż ludzie to ogarną.
O, ogarniają, ogarniają.
Dobra.
Nie wiadomo, które będzie zielone.
Jej!
Dobra, udało ci się, wow.
Odkryłam, dobra.
No, Monika, masz szczęście, ale żeby nie było tak, że ostatnie... Dobra, niech może ktoś inny teraz, poczekaj.
Jest!
Nie, wow, udało, jak ci się udało?
Nie, obczajcie to!
Nie, tego nie widziałem jeszcze nigdy, ale to zrobiłaś.
Zrobiło się czerwone, a ja jeszcze...
Już ze spadającego przeszłaś dalej, podskoczyłaś i jeszcze złapałaś się pazurkami i udało ci się wejść.
O no, o lol.
Jakie to było mega.
No, tak się ślizgnęłam. Ja cię.
Zobaczmy może to na powtórce. Zobaczcie, jak Monika pięknie to zrobiła. To było naprawdę mistrzostwo świata.
No, ojeju.
Ostatkami, takimi paluszkami się chwyciła i przeszła dalej.
I tak się ślizgnęłam, no.
No, super. A teraz mamy tą mapkę z takimi przechyłkami.
Okej. Nie, to trudne.
Trudna mapka i przechodzi połowa graczy.
Mhm.
Musimy uważać, żeby właśnie nie zostać na dolnej takiej warstwie, ale na razie dobrze nam idzie. Próbuj, a słabo. Dobra, Monika, próbuj tak środkiem przechodzić te pochyłości, wiesz, to wtedy, o, i tak, i jak najbardziej na środek, na środek i widzisz, wtedy tak nie przechyli się. O, i przeskakuj, i na środeczek, na środeczek. Dobra, super, świetnie.
Dobra.
Już nam się tutaj troszkę udało, ale kilku zawodników jest przed nami. Aha, to są te zmieniające się kostki. One się szybko zmieniają i jeszcze można dostać tutaj takiego uderzeniem takim, dobra, ale jest w porządku, trampolinka, skok.
Jest.
Mówię ci, teraz idź tak na środek, na środek i wtedy próbuj cały czas na środek, na środek i wtedy albo widzisz, o super, dobra, jest naprawdę świetnie.
Dobra. Okej.
I tutaj też przechył jest jakiś.
Nie, dobra, to jest...
Spróbuj teraz właśnie na lewą stronę, na lewo, a teraz stój tutaj, o dobra, dobra i teraz, o super, świetnie, jesteś druga, patrz, ale pierwsza, ten stanął i nie przechodzi.
Jest saha. Nie, pierwsza, bo ten jeszcze tu chyba nie wszedł. Aha.
Ha, ha, ha. No i Monika, jest runda ta, którą ty czasami lubisz, czasami nie lubisz, ale jest ona bardzo trudna, mega trudna i wymaga takiej sprawności, koncentracji przede wszystkim.
No. Tak.
Nie możesz tutaj ani chwili stracić na to, żeby stracić koncentrację.
Tak. Dobra.
Właśnie, próbuj, próbuj cały czas, przechodź między szczeliny albo rozbijaj te bloczki, ale pamiętaj, żeby cię to nie wypchnęło, żeby cię to nie wypchnęło na zewnątrz, ani na te liny.
Hop. No. Ale nie, jak na razie jest chyba gites.
Na razie jest nieźle. Dobra, przeskakuj. To było dość proste. Tutaj można pod spodem przechodzić, ale wszystkim się udaje.
To też bardzo proste. Albo góra.
O, ktoś tam spadł, właśnie widziałem, więc spokojnie, spokojnie.
No.
No nie jest tak spokojnie teraz, Monika, nie jest spokojnie.
Nie, nie. Rozwaliłam sobie samej się.
Monika, musisz się skoncentrować, bo tu mały błąd i może spowodować, że niestety nie przejdziemy dalej.
Dobra, hopa.
Dobra, rozbijaj bloczki, rozbijaj bloczki i idziemy dalej.
Dobra, jest gites.
Dobra, przechodzimy tutaj teraz boczkiem. Jest szansa, żebyśmy wygrali, ale jest szansa też, żebyśmy przegrali. Dobra, dobra, chyba jest nas dwóch już tylko zostało.
Dobra.
Zobacz, dwóch, dwóch, dwóch.
Chyba.
Dwóch spryciarzy. Jest jakiś Mikołaj czy Skrzat?
Nie, tam jest jeszcze jeden.
Jest jeszcze jeden, tak? Dobra, no to trzech. Okej, dobra, idziemy, idziemy.
Dobra.
Wstawaj szybko, rozbijaj bloczki i przechodź dalej. Rozbijaj środkowy bloczek. Oj, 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 ale nas tutaj pociągnęło.
<laughs>
Dobra, super, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy.
Dobra.
No, o, jak to przejść? Dołem! Jakoś dołem to trzeba, Monika! I co?
Nie. Przychod.
Przejest! Jako ostatni spadliśmy, wygraliśmy całą grę.
Może tak.
Nie, to się już kiedyś nam zdarzyło, że to się, wszyscy spadli, ale my spadliśmy jako ostatni, bo podskoczyłaś w ostatnim momencie.
To się, to się, to się. No, super.
Wow, gratulacje, wspaniale.
Jej.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy kochani, że klikaliście łapeczki w górę. Dzięki temu nasz kucharz, Monika Kucharz przeszedł, znaczy no wygrał całą rundę.
Oh yeah. No tak.
Wspaniale, dzięki, dzięki za łapki w górę. No i oczywiście za subskrypcję.
Dziękujemy.
A teraz mapka, znaczy gramy od nowa, tak? I mapka z farbami, mapka z farbami.
Tak.
No pamiętajcie, żeby się tutaj nie ubrudzić farbą.
I no co mnie pchać?
Bardzo ładnie, ale ciebie tutaj już ten wałek ubrudził.
Oj. Już ubrudził.
Tak, już cię zepchnął całkowicie poza grę. Dobra, teraz sobie wskakujemy do mieszalnika, ale nie do farby, Monika, tylko na te skrzydełka tutaj. No co ty?
<laughs>
Dobra, wskakuj na mieszalnik, bardzo dobrze.
Dobra, hopa.
Kilka osób już jest z przodu przed nami, ale to nic, nie poddajemy się.
No nie wiem, ale nie ma jeszcze ich aż tak dużo.
W lewo.
<gasps> Także...
Ale cię zmieliło, dobra, biegnij, biegnij. Jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa.
No ej, ale mi słabo idzie.
Monika, koncentracja, no patrz, patrz jak te, no patrz jak one idą te. Bo tu jest, ja wiem, że to jest ślisko, ja wiem, bo tu jest ślisko.
No ale co to się stało?
Dawaj, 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 raz, raz, raz.
Ale...
No przeskakuj, przeskakuj, dobra.
Nie właśnie, bo...
Ej, no, biegnij za tym i teraz na bok i dopiero.
O, no to taka ja...
No nie, no zawsze ci się tutaj łatwo grało na tej grze.
No, serio, ta mapa była...
Dzisiaj, no co jest w ogóle?
O, i odpadliśmy.
Nie, odpadliśmy w pierwszej rundzie.
Serio?
Dopiero co zwyciężyliśmy całą grę, a tu odpadliśmy w pierwszej rundzie.
No, a teraz
No idzie nam dzisiaj tak jak na sinusoidzie, czyli raz jesteśmy górą, raz jesteśmy dołem. No różnie, różnie, dobra.
Tak, raz całkiem górą, bo wygraliśmy wszystko.
No właśnie, a tutaj przegraliśmy znowu.
No, całkiem. W pierwszej rundzie w ogóle.
Całkiem, całkiem, dobra, dobra, dobra. Próbujemy jeszcze raz, od nowa, od nowa wszystko. Wszyscy zawodnicy są na starcie i lecimy, biegniemy, próbujemy to wygrać, próbujemy to wygrać.
No.
No na początku przejść, a ostatecznie chcemy wygrać całą grę, żeby nam się udało chociaż dwa razy wygrać w ciągu dzisiejszego filmiku. Dobra, przeskakujemy szybciutko. Monika, koncentruj się, tak żeby nas to wszystko nie zmiotło z powierzchni ziemi. To jest trudne, jest trudne, dużo trzeba tutaj ćwiczyć, żeby wygrać.
Tak.
No ale poczekaj, dobra.
Dobra, ja tu poczekam sobie, aż to...
I teraz przeskakuj na to drugie ciasteczko i hops do...
Ciasteczko?
No dla mnie to ciasteczko, takie żółte, pyszne ciasteczko z kremem takim właśnie żółtym.
<laughs>
Dobra, przejdziemy, przejdziemy, przejdziemy.
Ze strzałkami? Yes.
Udało nam się. Idziemy teraz do drugiej rundy. Mapka, mam nadzieję, będzie ciekawa. Wow, piłkarska.
O, to na
Dobra, Monika, Monika, skoncentruj się. Albo strzelasz, albo bronisz.
Tak. No tak, ale ta mapka nawet nie zależy, wiecie, ode mnie samej, no bo tutaj cała drużyna gra, mogę ja...
No cała drużyna, ale ja tu bym się skoncentrował bardziej na obronie, wiesz, bo zawsze jak ktoś nie strzeli, to jest szansa, widzisz, o, już zaraz nam strzelą, a jak będziesz im tutaj utrudniać, to na pewno wtedy im się nie uda. Dobra, Monika, tak, stoisz na bramce albo stoisz na obronie, super, tam już 3 piłki poszły, jest na razie 0-0, zobacz, nasi napastnicy bardzo dobrze sobie radzą, obserwujemy to sobie wszystko z tyłu, pięknie, pięknie, Monika, i teraz jak będzie tutaj, ej, nasi naprawdę są lepsi, dobra, masz tutaj piłkę i musisz ją teraz wybić, świetnie, Monika, najlepszy obrońca to właśnie Monika i mocno, widzisz, i ten pomarańczowy nie ma szans w ogóle, żeby coś z tą piłką zrobić.
Dobra. Okej, i... Dobra. Oj, dobra. Wow! Dobra.
Musisz tylko się skoncentrować na obronie.
Dobra.
Świetnie. Tutaj po lewej stronie też piłka i Monika uderza bardzo dobrze do naszych napastników.
O nie, o nie!
Ten pomarańczowy myśli, albo ich nawet dwóch jest tutaj, myślą, że strzelą nam jakąś bramkę, ale nie uda im się, bo jest na obronie super zawodnik, czyli Monika. Bardzo dobrze. Jedna piłka, druga piłka, druga piłka też idzie.
O nie, wszystkie piłki do nas.
Zobacz, bardzo dobrze. Ale oni się denerwują teraz na ciebie, na pewno się wkurzają. Zobacz, w ogóle jeszcze nie straciliśmy żadnej bramki dzięki temu, że jesteś dobrym obrońcą.
Dobra.
Ale zobacz, dobra, koncentruj się.
Ale oni też są dobrzy.
Mocno! No nie, strzelili nam bramę.
Nie!
Nie, to jest niesamowite.
Monika, albo nie wiem, co się będzie działo teraz. No musisz, lecisz teraz strzelać?
Nie, ja teraz lecę.
No to dobra, leć strzelać.
No ale nie, gościu, nie przeszkadzaj mi.
No zobacz, ale tam jest dużo, dużo rzeczy, dużo, dużo ludzi, nie, dużo ludzi jest na obronie, patrz.
Dużo rzeczy.
Dobra, dobra, jesteś blisko bramki. Dobra, jest!
Jest!
Współpraca była świetna, ale super, dobra. Ale wszyscy to, nie wiem, tak jakby ludzie nie wiedzieli, o co tu chodzi w tej grze.
No ale... No, takiegoś...
Bo jakieś te piłki takie zostają tak, no nie, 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 tutaj koło naszej bramki, wybijaj wszystko, wybijaj wszystko, co się da.
Nie! Wybijam wszystko, wybijam wszystko.
Jedna piłka na drugiej, jejku, Monika, odwróć się, dobra, patrz, patrz, gdzie jest piłka, wybijaj ją, wybijaj ją, wybijaj byle gdzie.
Dobra, dobra.
Wybijaj, bo wtedy właśnie oni tracą szansę nad kontrolą nad tą piłką.
Nie!
Dobra, wybijaj byle gdzie, dobra.
Nie, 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 dobra, dobra, tam są wybite już wszystkie trzy, dobra.
Napastnicy nasi powinni troszeczkę się skoncentrować bardziej i strzelać te bramki, dobra.
Okej, okej. No ale te to w ogóle tu stoją sobie.
No właśnie, nie stójcie tutaj, tutaj Monika dobrze broni.
Jest, dobra, przechodzimy 2-1.
Przechodzimy, wow, 2-1, ale fart. Na pewno jak oni by strzelili, to oni by przeszli.
Ja cię. No.
Ale farciarsko nam się udało przejść do rundy finałowej.
O, już szybko tak ten. Co nie? Bardzo szybko.
No teraz szybko, teraz szybko, tak, coś się poprawiło w tej grze.
Ale za szybko.
Dobra, wow, słuchajcie, wow, lawa.
Okej, to mapa.
Tutaj chyba raz, tak, a raz tu kiedyś wygraliśmy, tak, tak.
Nie, to ostatnie. To ostatnie jest taki trudny. I... Serio?
Tylko uważaj, bo ta lawa się podnosi i opada, podnosi i opada.
O nie, tak.
Trzeba jak na najwyższe punkty przechodzić.
Ej, dobra, nie wiem, czy ja tu dobrze poszłam, bo wszyscy poszli tam. A nie, dobra, to chyba wszystko jedno.
To wszystko jedno.
Nie wiem.
Dobrze, Monika, przeskakuj, byleby cię ta lawa nie spaliła, tak?
Zjadła.
Dobra, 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 świetnie, świetnie.
I tutaj ona się podnosi.
Teraz ona się podnosi, dobra, poczekaj, właśnie poczekaj.
Dobra, poczekam, poczekam.
Tutaj trzeba troszeczkę cierpliwości.
Mhm.
Tutaj nie można biec szybko i tak właśnie jakoś na szybkość, tylko tu trzeba czekać i patrzeć, jak ta lawa się zachowuje. Najlepiej, wow, najlepiej właśnie wejść na takie wysokie poziomy i czekać, i czekać, i czekać.
Nie. Dobra.
Dobra, poczekaj chwilkę, lawa opadnie, wtedy możemy biec. Dobra, ten zielony gostek jest też dobry.
Nie!
O nie, strąciła nas, dobra. Skoncentruj się, czekaj.
Nie, o tutaj aż.
Tak, poczekaj, poczekaj chwilę. I dobra, i teraz spadła lawa na dół, więc biegniemy dalej. Biegniemy dalej, zaraz nas tutaj... Oj, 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 dobra, wejdź wyżej, wejdź wyżej i czekaj, i czekaj znowu.
Dobra, nie. Wow.
Nie wiem, czy tam ktoś wszedł. A, ten zielony gostek też jest tutaj już, że tak powiem, cofnęło go. No to dobra.
Dobra.
Dobra, dobra, tutaj jest też trudny moment, bo tutaj trzeba skakać cały czas przez... Dobra, i teraz możesz już wyskoczyć, bo lawa opadła. I biegniemy, biegniemy znowu na jakiś szczyt, na jakiś wysoki...
Nie!
Dobra, może nie spadniemy?
Nie!
Spadliśmy, dobra.
Dobra, ale to nic, bo tutaj się pojawiam.
To nic, jesteśmy w tym... A, i tu jest ten moment właśnie, Monika. Musisz wejść na środkową, na środkowy kamień. Na środkowy kamień najpierw. Dobra, i czekaj. I poczekaj, i wybierz moment. Nie, źle.
Dobrze!
Dobrze! Jak ty to zrobiłaś?
I uwaga, uwaga, moi drodzy!
Tra, ta, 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 ta. Wygrywamy całą grę! To niesamowite, proszę Państwa, wspaniała sytuacja. Przechodzimy, to znaczy wygrywamy całą grę. Dzięki temu, że klikaliście dużo łapek w górę, że klikaliście subskrypcję pod naszym kanałem.
Jej!
Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy na następny film. A tymczasem klikajcie inne filmiki na kanale No to gramy. Klikajcie w te miniaturki, które teraz widzicie. Prosimy Was, oglądajcie więcej naszych filmików. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa, żegnamy Was.
Pa, pa!